Cześć! Jesteś na spacerze w lesie. Na spacerze. Ja uwielbiam spacery. Słuchajcie, pewnie, że nie szukamy zatłoczonych, znaczy zatłoczonych, uczęszczanych miejsc, ale do lasu. Myślę, że przy tej pogodzie naprawdę warto się wybrać. Słońce świeci, ptaki śpiewają. Ja nie wyobrażam sobie teraz siedzieć w domu. W tej chwili jestem w lesie z synem. Gdzieś daleko widzę jedną kobietę. Ale naprawdę to jest około trzydzieści, może pięćdziesiąt metrów. Nigdy nie byłam dobra w określaniu odległości, ale mniejsza z tym, nie jest w, blisko mnie. Słuchajcie, jeśli nudzi wam się zwykły spacer, jeśli zwykły spacer dla ciebie to za mało, bo dla mnie zdecydowanie to jest za mało. Ja ćwiczę tyle godzin dziennie, ja bardzo potrzebuję teraz ruchu. Ja nie, nie potrafię się zamknąć zupełnie, nie wychodzić. Słuchajcie, jeśli zwykły spacer to za mało, wykonaj, wykonaj kilka ćwiczeń na spacerze. Ja Ci pokażę, zaproponuję sześć. Możesz wykonać wszystkie te ćwiczenia. Możesz wybrać, przypuśćmy, cztery ćwiczenia i powtórzyć przynajmniej trzy razy. Cztery ćwiczenia lub przynajmniej trzy razy sześć ćwiczeń. Każde ćwiczenie wykonuj sobie przez dwadzieścia sekund, zrób dziesięć sekund przerwy. Pewnie nie zmierzysz tego czasu idealnie. Policz sobie mniej więcej, albo przy, po prostu przez chwilę wykonuj, zmień ćwiczenie. E, moim zdaniem trzeba sobie radzić tak, jak umiemy. Zawsze ważniejszy jest ruch, lepszy jest ruch niż bezruch. Dobrze, to zaczynajmy. Pierwsze ćwiczenie to będzie zwykły bieg w miejscu. Ale biegniesz, starasz się biec szybko. Starasz się podnosić kolana trochę wyżej. Żeby zwiększyć intensywność, możesz dodatkowo napiąć mięśnie ramion. Dobra, mamy pierwsze ćwiczenie. Teraz tak, ta brzoza aż się prosi o to, żeby wykonać na niej ćwiczenia na triceps. Popatrz, siadasz, opierasz dłonie na brzozie, uginasz ramiona, prostujesz. Wdech, na wydechu prostujesz, na wydechu napinasz mięśnie. Napinasz. Hop. Dobrze. Mamy dwa ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie. Skład, czyli stopy w linii ud. Pośladki daleko w tył, schodzisz nisko, wracasz, napinasz. Schodzisz nisko, wracasz, napinasz. To jest prostsza wersja składu. Jeśli ta wersja jest dla Ciebie za łatwa, za lekka, dodaj do tego wyskok. Hop, hop, Hop. I masz już trochę intensywniejsze ćwiczenie. Kolejne ćwiczenie. Deska, pewnie. Możesz wykonać ją wszędzie. Opierasz dłonie, dłonie pod barkami, brzuch napnij, ściągnij łopatki, napnij pośladki. To jest podstawowa wersja. Jeśli ta wersja jest dla Ciebie za lekka, nudzi Ci się, to na przykład odrywaj ramiona. Pierwsza modyfikacja. Druga, na przykład odrywaj raz jedną nogę, raz drugą. Tu staraj się dodatkowo mocniej napiąć. Raz jeden pośladek, raz drugi. I jeszcze trzecia modyfikacja. Jeśli żadna z poprzednich wersji nie przypadła Ci do gustu, to możesz na przykład przejść się w dół, a potem wrócić. Dobrze? Hop. Czyli czwarte ćwiczenie to deska. Piąte. Ta zwalona brzoza. Aż się prosi o to, żeby przez nią przeskakiwać. Zobacz, hop. Mamy piąte ćwiczenie. O, przeskakujesz. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Piąte ćwiczenie. Mamy. Szóste ćwiczenie. Schodzisz nisko, podnosisz brzozę i robisz z nią biceps. Oczywiście nie, żartowałam, nie robisz z całym kawałem brzozy, z całą wielką brzozą. Nie zrobisz, ja też nie zrobię. Słuchaj, nie biceps, zrobimy inne ćwiczenie. Możesz zrobić sobie na przykład wykrok. Hop, zmieniasz nogę. Hop. I w dół. I w dół. I w dół. W dół i tyle. Przypominam, pierwsze ćwiczenie to był bieg. Czym szybciej, czym wyżej kolana, czym mocniej ramiona pracują, tym większa intensywność. Drugie ćwiczenie. Pamiętasz? Triceps. Triceps, napinasz. Trzecie ćwiczenie. Skład, hop, zwykły albo z wyskokiem. Tak, czwarte ćwiczenie. Deska. Dowolna. Piąte ćwiczenie. Przeskakujesz, przeskakujesz. I szóste ćwiczenie. Hop, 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 hop. I tyle. Na razie to na tyle. Powodzenia, trzymajcie się. Do zobaczenia.